Czy kiedykolwiek zastanawiałaś się, jak Twój dialog wewnętrzny wpływa na to, jak funkcjonujesz na co dzień? Czy czujesz się sama ze sobą szczęśliwa? Czy lubisz siebie? Czy akceptujesz? Jeśli na którekolwiek z tych pytań odpowiedziałaś przecząco lub nie jesteś pewna, to zapraszam Cię na warsztat. Do czego Cię zapraszam? Zapraszam Cię do budowania odporności psychicznej poprzez budowanie wspierającego dialogu wewnętrznego, poprzez budowanie czułej i życzliwej, łagodnej, empatycznej postawy względem samej siebie. Dlaczego to jest takie ważne? Ponieważ relacja z samą sobą jest najważniejszą relacją w naszym życiu. I to ona jest podwaliną do jakichkolwiek innych relacji. Kiedy zadbasz o siebie, kiedy zadbasz o swoje potrzeby i kiedy będziesz czuła się szczęśliwa sama ze sobą, o wiele łatwiej będzie Ci budować zdrowe, bliskie i głębokie relacje. Poza tym, że zapraszam Cię do odkrywania samej siebie, zapraszam Cię też do tworzenia przestrzeni, w której będziemy tworzyć wspólną przestrzeń, w której mam nadzieję, że każda z Was będzie czuć wsparcie i bezpieczeństwo.